Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jeden z 12 imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali spożywanie Paschy? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie urządzam Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami, a gdy jedli, rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego: chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: ten, który ze mną rękę zanurzył w misie, ten mnie wyda. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak jest o nim napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go wydać, rzekł: czyżbym ja, Rabbi? Odpowiedział mu: tak, ty. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, zwłaszcza nasi drodzy przyjaciele, młodzi przyjaciele, którzy na progu przygotowania do egzaminu maturalnego tutaj na Jasnej Górze chcecie prosić przez wstawiennictwo Matki Bożej nie tylko o zdanie matury, bo to by było za bardzo małe, za bardzo takie małe, ciasne, ale chcecie prosić o dobrą radę, jak żyć, w jaki sposób ułożyć to życie, by po maturze nie tylko zrobić takie czy inne studia, nie tylko to, czy pójdę do tej czy innej pracy, ale jak to życie przeżyć, w jaki sposób je ustawić, by to życie było życiem pięknym. A życie piękne to inaczej, można powiedzieć ewangelicznie, życie Boże.
Bo skoro Bóg stwarza człowieka i czyni go pięknym i mówi, to jest dobre, to znaczy, że Bóg ma receptę na piękno, na bycie dobrym, na bycie Bożym. I tu u Matki chcemy się pytać, jak być pięknym człowiekiem, jak być dobrym człowiekiem, jak to wszystko, co nas czeka, matura, studia, praca, nasza młodość, ale także wiek dojrzały, jak to przeżywać, żeby być pięknym człowiekiem. Jesteśmy w połowie Wielkiego Tygodnia. Jeszcze dobrze, można powiedzieć, nie opadły okrzyki chwały wjeżdżającego Jezusa do Jerozolimy, które słyszeliśmy w Niedzielę Palmową. A jesteśmy świadkami tego, jak bardzo mocno ta dynamika tego Wielkiego Tygodnia niesie coraz większy ładunek emocjonalny. I umycie nóg, niedawno namaszczenie Jezusa na pogrzeb i zaraz będzie ostatnia wieczerza, gdzie Jezus będzie umywał nogi i zaraz będzie wyparcie się Piotra w piątek. Ale dzisiaj mamy też bardzo mocny akcent. Sprzedaż Jezusa, wyparcie się Jezusa za pieniądze. Czyżbym ja, rabbi? Patrzcie, jak to jest przejmujące usłyszeć od Jezusa, tak, ty. Jak bardzo to Jezus musi przeżywać. Od strony takiej ludzkiej, wiedząc o tym, że wśród nich, wśród swoich najbliższych ma zdrajcę. Można powiedzieć, jak to Judasz musi też przeżywać, kiedy zostaje zdemaskowany. Czy to ty? Jak to było ciężko usłyszeć dzisiaj od Jezusa na pytanie skierowane do Niego za Judaszem, czy to ja, rabbi, cię zdradzę? Pomyślcie sobie, jakby tak było ciężko usłyszeć słowo tak, ty. Ten Judasz towarzyszy już naszym wyjazdom maturalnym od wielu lat, bo już wiele lat przyjeżdżamy w Wielką Środę i ta Ewangelia niezmiennie towarzyszy Kościołowi właśnie w ten dzień. I za każdym razem stajemy wobec Chrystusa, Jego miłości, a jednocześnie zdrady. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj spojrzeli na ten tekst, idąc za intuicją papieża Benedykta XVI. Papież Benedykt XVI, kiedy omawiał ten tekst biblijny o zdradzie Judasza, mówi, że tak naprawdę Judasz zdradził Jezusa dwa razy.
I można było powiedzieć, że ta zdrada Judasza, Judaszowa zdrada, także dzisiaj dokonuje się pewnie też może nawet więcej niż dwa razy. Pierwsza zdrada, jak zauważył papież, jest z tego powodu, że Jezus nie realizuje tego, co chciałby Judasz. Papież mówi o tym, że Judasz pochodził ze stronnictwa zelotów, tak jak pewnie Szymon Gorliwy, tak zresztą nazwany, kolejny z apostołów. Zeloci to ci, którzy chcieli bardzo, by Mesjasz, który przyjdzie, dokonał przewrotu. Zresztą o czym może myśleć naród zniewolony przez stulecia, jak dobrze pamiętamy historię biblijną, to ledwo skończyła się niewola babilońska, troszeczkę za Persji, oddech i IV wiek, niewola grecka, ledwo wyszli z niewoli greckiej, panowanie Rzymu. Kilkaset lat naród stłoczony, stłamszony, pod obcym butem. O czym on może myśleć? I kiedy rzeczywiście widziano Jezusa, to wielu w nim widziało Mesjasza rozumianego jako tego, który rzeczywiście zrobi porządek z Rzymianami. Cudowny materiał na Mesjasza. Rozmnaża chleb, przemienia wodę w wino, uzdrawia chorych, ba, wskrzesza nawet umarłych. To cóż dla niego jest trudne, cóż jest niemożliwe? Dlatego tak wiele nadziei pokładanych w Jezusie, zwłaszcza wtedy, kiedy lud go chce wielokrotnie, co najmniej parę razy, obwołać królem, to ileż jeszcze trzeba, żeby zwołać ludzi chętnych pójść z nim na powstanie przeciwko znienawidzonym Rzymianom. I tacy też byli zeloci. I takim też był Judasz. Tymczasem, kiedy Jezus pokazuje, jakim ma być Mesjaszem, że ta niewola rzymska to jest nic w stosunku do niewoli, która wewnątrz człowieka trawi, od wewnątrz. Niewola zła, niewola grzechu. To ta wizja Mesjasza jest nie do pogodzenia z wizją Judasza. I można powiedzieć w tym właśnie sensie, Jezus poniekąd zdradza Judasza, bo Jezus jest prawdziwym Mesjaszem. Dlaczego człowiek, dlaczego Judasz, dlaczego człowiek współczesny zdradza Jezusa? Bo znowu ten Jezus nie pasuje do pewnych wyobrażeń, do pewnych naszych interesów, do naszej układanki życia. Być może ten Jezus nie wysłuchał wielu naszych modlitw.
I bardzo o to prosiliśmy. I bardzo nam na tym zależało. Być może ten Jezus pozwolił, że nie doświadczyliśmy miłości. Także od tych, od których powinniśmy tą miłość mieć. Od najbliższych. Być może ten Jezus nas nie ustrzegł przed takim czy innym złem, przed taką czy inną sytuacją. Czujemy się może tak jak Judasz, zdradzeni przez Jezusa. Może mamy jakieś własne pomysły na Jezusa, własne wyobrażenie Boga, własną jakąś koncepcję Boga. I Chrystus nie idzie zgodnie z tą intencją, nie idzie zgodnie z tą pewnym pomysłem, ideą. I czujemy się przez Boga niezrozumiani. I czujemy się przez Boga może nawet opuszczeni. A może nawet czujemy się dla Boga niepotrzebni, bo On to robi inaczej. Ostatecznie można było powiedzieć, że ta zdrada Judasza, a idąc tokiem myśli papieża, ta zdrada Jezusa rozgrywa się o prawdę. O prawdę Boga i o moje przyjmowanie prawdy. I o to, czy ja rzeczywiście jestem w stanie przyjąć Bożą prawdę. A co za tym idzie? Bożą naukę, Bożą wolę, Boże spojrzenie na człowieka. Być może odnajdujemy właśnie sobie takiego Judasza, który się czuje zdradzony przez Jezusa, który ma odwagę być Bogiem, którego myśli nie są naszymi myślami, Jego drogi nie są naszymi drogami. Boga nam nieposłusznego, Boga od nas niezależnego, Boga nie na naszych usługach. I współczesny świat, można było powiedzieć, ma wielu Judaszy, którzy nie chcą takiego Boga, który jest Bogiem prawdziwym. Tak jak Zelota Judasz chcą tworzyć własne wyobrażenie Boga. I takiemu Bogu chcą służyć. Nieważne, że jest to Bóg nieprawdziwy. Ale papież mówi o drugiej zdradzie Judasza, która wydaje się być jeszcze bardziej potworna, bardziej wewnętrzna, można powiedzieć bardziej miażdżąca, niszcząca. Bo uczciwie by było, gdyby ten Judasz odszedł, tak jak wielu, którzy słuchali nauk Jezusa, odchodzili. Nawet wtedy, kiedy mówił o Eucharystii, wielu powiedziało, trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? I sobie po prostu poszli. Odwrócili się plecami i poszli. Można powiedzieć, że jest to przynajmniej uczciwe.
Takie rozminięcie się z prawdą, wycofanie się z prawdy, odwrócenie się plecami i tworzenie alternatywnego świata. Ale to jest o tyle uczciwe, że odchodzę od Chrystusa, bo mi nie pasuje. Ale Judasz trwa. Nie wiemy dokładnie, kiedy powziął myśl o sprzedaży Jezusa. Nie wiemy, co było taką kropką nad i, która zdecydowała, już więcej z takim Jezusem nie wytrzymam. Znajdę sposób, by go zgładzić, usunąć. Zatem nie wiemy, jak jeszcze długo był z Jezusem. I właśnie ta druga zdrada jest o tyle trudniejsza, o tyle może bardziej bolesna, może tyle bardziej, jeszcze można powiedzieć, rozrywająca serce Judasza, że on cały czas słucha Jego słów, cały czas widzi Jego cuda, cały czas, można powiedzieć, naocznie, dosłownie, dotykalnie doświadcza Jego świętości, a w swoim sercu jest wciąż daleko. Tak, ten świat jest pełno Judaszy, którzy odwrócili się od Boga, ale boję się tego stwierdzenia, że poza tym światem w Kościele jest pełno Judaszy, którzy są w Kościele, doświadczają Bożego Słowa, doświadczają Bożej łaski, także w sakramentach, ale wewnątrz są zdrajcami. Wewnątrz robią wszystko odwrotnie. Czekają tylko momentu, kiedy tego Jezusa ostatecznie wydać. Niby poprawnie przestrzegają tego, co potrzeba. Może nawet chodzą co niedziela na mszę świętą. Może nawet chodzą co miesiąc do spowiedzi. Może nawet codziennie odmawiają brewiarz. Ale czekają tylko okazji, kiedy ostatecznie pożegnać się z Chrystusem. Podwójna zdrada. Nie mogę zapytać, jakim jestem dzisiaj Judaszem, bo to by sugerowało, że powziąłem myśl o zdradzie Jezusa. Być może jestem Piotrem bardziej, który pomimo zapewnień wyparł się mistrza, ale później zawierzył jego miłosierdziu. Więc lepiej zapytać, jakim jestem apostołem, jakim jestem jednym z apostołów w tym wieczerniku, w tym wielkim tygodniu.
Ale jeżeli odkryłem przez to słowo choćby cień Judasza w sobie, to zawsze istnieje nadzieja. I tutaj nikogo na Jasnej Górze nie trzeba o tym przekonywać. Choć jest to postać fikcyjna, zmyślona, to myślę, że pod tą postacią Kmicica wielu współczesnych mogłoby się odnaleźć. Tu na Jasnej Górze, którzy z Judaszy stali się gorliwymi obrońcami. Bo to jest Jasna Góra. Bo to jest Jasna Góra przemienienia. Bo patrząc w oczy Matki, nie można odwrócić wzroku i nie można nie przeżyć spotkania, które będzie przemieniało. Więc jeśli chociaż jest jakiś cień, jakaś krzta tego cienia Judasza we mnie, to w tym wieczerniku jasnogórskim z Maryją u boku chcę na nowo prosić Chrystusa: Panie, przymnóż mi wiary. Chcę na nowo wyznać: Panie, dokąd ja pójdę? Ty masz słowa życia wiecznego. I wreszcie, by za Piotrem na koniec powiedzieć: Panie, przecież Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Uzdrów moje serce. Amen.